Czcigodni diecezjanie, mili goście, dzięki uprzejmości pracowników Salve kropka net chciałbym złożyć Wam jak najserdeczniejsze życzenia na czas Świąt Bożego Narodzenia, ale także na Nowy Rok. To, co noszę od jakiegoś czasu w swoim sercu, to tym chciałbym się z Wami podzielić. Wydaje mi się, że to, co jest dzisiaj takie ważne, to to, żebyśmy się od Pana Boga uczyli jakiegoś niezwykłego szacunku wobec drugiego człowieka. To jest dzisiaj duży deficyt. Potrzeba nam jednak takiego porządnego zwrotu w tym kierunku, aby umieć prawdziwie kochać i szanować drugiego człowieka. To po pierwsze. Także pragnę, abyście mieli tę łaskę, iżby w waszych sercach było więcej pokoju. Powszechnie się mówi, że, że jesteśmy bardzo tacy ogarnięci niepokojem i wielu z nas ten niepokój nosi w sercach. A przecież wiemy, że my sami nie poradzimy sobie z tym. Pan Jezus przychodzi, dlatego trzeba dzisiaj mówić więcej pokoju, więcej radości, więcej odwagi. On jest z nami, jest z nami Jego Matka. I właśnie niech te dwie sprawy, które wymieniłem, jakoś mocniej zagoszczą w waszym życiu. Niech Bóg wam błogosławi. Powierzam opiece Matce Bożej i serca błogosławi.